W celu rozłożenia rolety, czy tam markizy, potrzebne są dwa elementy, które znajdują się w luku bagażowym kampera. Pierwsza to jest korbka do rozkładania rolety i drugi element to jest sprzęczka, tak zwana, która usztywnia nam roletę w środkowym miejscu. Korbkę do rozłożenia rolety, czy tam markizy, wkładamy w mocowanie i zaczynamy kręcić. I kręcimy gdzieś do połowy długości rolety, aby zamocować sprzęczkę, taki wspornik na środkowym miejscu markizie. Po początkowym rozwinięciu rolety gdzieś tam do połowy 1/3 jej długości musimy zamontować wzmocnienie, tak zwaną sprzęczkę. Ona ma tutaj takie dwa mocowania, które wkładamy stroną, gdzie uruchamiamy zabezpieczenie, zostaje przy prawej ręce powiedzmy. Zakładamy sprzęczkę, górną część rolety, odbezpieczamy, aby sprzęczka mogła nam się wydłużyć i montujemy sprzęczkę w początek rolety i tak na ten moment zostawiamy. Kolejnym etapem rozkładania markizy rolety zewnętrznej po wpięciu poziomego wzmocnienia tej sprzęczki jest rozłożenie nóżek, czyli wsporników pionowych, które znajdują się tutaj na samym szczycie markizy. Należy pamiętać o tym, że roletę rozwijamy stopniowo, czyli po zamontowaniu wspornika środkowego, po jego odbezpieczeniu, gdy on się nam rozwija wraz z roletą, rozkładamy stopki, czyli wsporniki pionowe, które również mają te same zabezpieczenia, aby je wydłużyć, więc najlepiej taką markizę, roletę rozkładać w dwie osoby. Jedna osoba po prostu dba o ustawienie stopek, druga osoba kręci korbką i rozwija markizę, roletę na końcową odległość. Należy pamiętać, że roletę, markizę rozkładamy etapami, czyli po zamontowaniu wspornika środkowego rozkładamy stopki, odbezpieczamy, aby wsporniki pionowe, stopki mogły być ustawione na odpowiednią wysokość, aby markiza posiadała cały czas wsparcie. Najlepiej rozkładać markizę W dwie osoby, czyli jedna osoba dba po prostu o ustawienie stopek tych wsporników pionowych, druga rozkłada markizę za pomocą korbki. Na sam koniec oczywiście należy pamiętać, aby skręcić zabezpieczenia w stopkach pionowych i tak samo w wsporniku środkowym rolety. Składanie rolety analogicznie odbywa się w ten sam sposób co rozkładanie. Należy zacząć od procesu odbezpieczenia wspornika poziomego. Odbezpieczamy wsporniki pionowe i delikatnie korbką roletę zwijamy. Gdy uzyskamy odległość gdzieś 1/3 wysunięcia rolety, możemy zdjąć wspornik poziomy i tak samo poskładać stopki, czyli wsporniki pionowe. Po zamontowaniu powrotnym wsporników pionowych, stopek rolety i zdemontowaniu wspornika poziomego markizy możemy za pomocą korbki zwinąć roletę do samego końca. W luku bagażowym znajduje się również zestaw tak zwanych pasów sztormowych, które służą do ustabilizowania rolety markizy w wietrzne dni po jej rozłożeniu wraz z obrazkową instrukcją obsługi. Na tym zakończyliśmy omawianie kampera Bercika od strony zewnętrznej, wszystkich jego urządzeń. Przechodzimy teraz do przestrzeni mieszkalnej i obsługi szoferki.